200 baniek? Tak. I miał pan kontakt telefoniczny.
No, tak. A.
Następnie i miał pan kontakt. Pisze pan, miałem.
Tak. Miałem.
Ale jeżeli ktoś miał nieświadomy kontakt, że na przykład policja...
Nie, na przykład powiedział, że 200 baniek, proszę to zapłacić, a pan nieświadomie powiedział, że dobrze, to się nie liczy chyba pan.
No. Dobrze się liczy, tylko jak pan jechał autobusem i oparł się pan o plecy, którego był nieumundurowany przestępca, to miał pan nieświadomy.
Nie miał napisane ZK, taki zakład karny, nie miał tego napisane.
Nie MZK, nie, Miejski Zakład Komunikacyjny, a nie Zakład Karny.
Ale ZK to ZK...
M miał przykryte tutaj tym, MZK.
Aha, to rozumiem.
Nie można, czasami pisz pan nie.
Nie, dobrze.
Czy należał pan do organizacji w PRL i jak długo był pan członkiem ORMO i był powołany do jednostek, długie pytanie, podległych MSW lub LWP w latach, o matko, 80-82.
Tak, tak. No i nie.
Nie. Nie.
No, długie pytanie, krótka odpowiedź.
Nie.
No nie należałem do ORMO w latach 80-82 podległych MSW lub LWP.
Nie, ale na pewno nie. My to jeszcze sprawdzimy. Jaki kandydat ma teraz majątek?
Nie, jaki kandydat miał majątek?
I jaki ma teraz?
Który powinno być?
Co?
Który kandydat miał majątek w 89?
No wiadomo, że z PZPR. Jaki kandydat, pisz pan, PZPR miał kandydat majątek i jaki ma teraz?
Jaki ma teraz? Majątek?
Też z PZPR.
Majątek. Tak.
Znaczy dawnej PZPR, byłej, teraz LSD, PS, komunista, może pan napisać.
Czyli tak. LSD. Jakie były źródła ewentualnego wzrostu majątku?
No więc jeżeli chodzi o mnie, to chodziło o te wysokie opady, operacja słoneczna i majątek mój wysiany wzrósł przy pomocy wody i przyrody.
Wzrosnął przy pomocy przyrody. Tak.
Jaki majątek ma małżonka poza małżonką, wspólnotą, majątek i ma...
Poza małżeńską.
Jak?
Jaki majątek ma małżonka poza małżeńską wspólnotą majątkową?
Poza małżeńską stosun? Jaki majątek ma poza małżeńską?
Majątek ma małżonka? Poza małżeńską wspólnotą majątkową i jaki majątek mają dzieci wynikające z pozamałżeńskiej wspólnoty majątkowej?
Jaki majątek ma małżeńska poza małżeńską wspólnotą majątkową i majtek mają dzieci?
Jaki majątek? Bo i ma dzieci. Jaki? No to nie. Napiszę, nie ma.
Dzieci nie mają majtek, a majątkową <laughs> wspólnotą nie ma poza małżeńskiej w stosunku do majtek.
I poza małżeństwem. Tak.
Dobrze.
Czy kandydat zasiadał w instytucjach gospodarczych i instytucjach zawiadujących znacznym majątkiem swoim?
Tak, byłem zawiadowcą stacji na stacji Wrocław.
Jakie zawiadowca światy to jest zawiadowca poważnym majątkiem?
Zawiadywałem.
Ach, stacja to kosztuje trochę pieniędzy. Tak.
Stop.
Dobrze.
Cofaj. Na górce rozrządkowej.
Czy firma kandydata wykonywała zamówienia publiczne na rzecz państwa lub samorządów?
Zawiadowca. Nie.
Nie.
Jakie funkcje pełnił kandydat w życiu?
W życiu publicznym jakie miał sukcesy i porażki? No więc gdybym miał sukcesy, to bym się nie zapytywał, nie zapisywał tesy.
W życiu. Gdybym miał sukcesy, laga, daga, daga,
To bym się nie zapisywał do tej partii.
Tak. Czy był krytykowany przez media? Poza nie. Poza nie?
Poza nie.
A, nie.
Nie. Trybuną pismem fakty.
Trybuną i... Proszę pana, no więc tak, tym wszystkim odpowiada jedna tylko kandydat, który był jednostek podległych, nie było źródła wzrostu majątku, nie wykonywał wzrastu kandydata, zamówienia w gospodarce publicznych, poza majątkiem małżeńskim i czy krytykowany nie był przez trybunę, przez fakty.
Fakty. Jest jedna osoba. Zdecydowanie. Nie było. Zwłaszcza wzrostu nie było. Tak. Nie był krytykowany poza nie. Poza nieba. I nie był w ORMO. Nie. To jest Jerzy Urban.
To jest tak, można tu jeden co jest poza wszelkimi podejrzeniami, życzymy powodzenia.
Pasuje po prostu jeden.
A jak się będzie weryfikować, to możemy Państwu przedstawić oto takiej krótkiej scence, kiedy przychodzi z pięcioosobowego składu jury złożonej do tego weryfikować do na przykład MSW podległych i Ludowego Wojska Polskiego.
Mhm.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słucham.
Ja chciałem się zweryfikować do Prawa i Sprawiedliwości.
Sprawa tak. Pani, ale pani jest reprezentantem, czy pan ma takie danych osobowych?
Nie. Ja to napisałem właśnie, już to wypełniłem.
Kurwa, mówiłem, nie wchodźcie teraz, jak rozmawiam z jury. Co wy, sierżancie msice, kurwa, wody. Słuchaj, z Ludowego Wojska Polskiego. Słucham panią.
Jest. Pani?
Pani jest z tego jury od Kaczora, co przyszła pani z takim plikiem papieru weryfikować tych kandydatów na naszej wioski do Sejmu? Proszę, niech pani składa pytanie i da.
Proszę bardzo, pan mi tutaj odpowiedział tak.
Proszę uprzejmie, o kogo chodzi się? Rozchodzi się?
Chodzi mi o to, że złożył podanie do nas.
Tak.
Jestem <laughs> profesorem fizykochemii.
Fizykoterapii, chemii, Uniwersytetu Curie Skłodowskiej czy czego?
Chemii. Złożył podanie Uniwersytetu, <laughs> no wie pan, no.
No jakiego? Bo ja też chodziłem, wie pani, na uniwersytet.
Pan był na uniwersytecie?
Tak, tak, ale nie wiem, czy pani też była na takim Łomonosowa. No, no, co tam?
Proszę pana,
No. Kogo wy chcecie zweryfikować? Nazwisko.
chodzi mi o to, że czy pan ma taką ankietę, kto jest członkiem?
Tak. Zamknijcie te drzwi, nie podsłuchujcie, bo jak was kopnę w dupę, sierżancie, przecież widzicie, że z panią rozmawiam dla kaczorów. No, zamykajcie te drzwi, nie trzaskać drzwiami, ty! No, słucham panią.
Nie, wie pan, ja chyba już wyjdę.
Nie, niech pani wejdzie. <laughs> Pani pozwoli do środka.
<laughs> Proszę pana, chodzi mi o to, że czy może pan mi powiedzieć, czy był członkiem ORMO i był powołany do jednostek poległych MSW lub LWP w latach 80-82?
Tak.
Takie
Nazwisko.
Jerzy Urban.
Wiecie, a <clears throat> jakby tu pani powiedzieć, w 82, tak?
80, 82.
Mhm, dobrze. Niech pani wpadnie jutro, my to zweryfikujemy. A do wyborów jest ile?
No wyborów jest, no 2 miesiące.
Mhm, dobrze. Sierżancie, pozwólcie tutaj, weźcie od pani profesor papiery i powiedzcie, żeby wpadła jutro. A jak wpadnie, to wiecie, żeby nie ma. I zamknijcie drzwi, wyjechaliśmy na urlop.
Na 3 miesiące.
<laughs> Tak, proszę państwa, będzie wykonywana weryfikacja papierów, więc podpisujcie się, wypisujcie, a już służby MSW i UOP pomogą zweryfikować do Prawa i Sprawiedliwości bardzo uczciwych członków przyszłego parlamentu. Przed wyborami musicie sobie poradzić sami. Musicie sprawdzić, kto skąd przychodzi, kto jest uczciwy, a kto z Łodzi.
Dlaczego pan tak dezawuuje Łódź?
No nie no, z Pabianic, kto jest wie pan, No.
A w ogóle Kalisz... A, przepraszam. Przepraszam za Kalisz.
Przed wyborami musicie sobie poradzić sami. Kto dzisiaj gęga obozi i wieże, czy przedtem nie był w PZPR-ze.
Co nam wrzesień przyniesie?
Gdzie będzie Jurek, a gdzie będzie Wiesiek?
Co dalej będzie z naszym biednym krajem? Czy da Wiktorow, czego nie chciał dać Gajek? Co nam wrzesień przyniesie? Czy w Europie będziemy, czy w lesie? Jaka będzie nasza biedna ojczyzna? Przyjdzie lewica, czy też będzie lewizna? Przed wyborami poradźcie sobie z tymi partiami.
Czy ten, co kiedyś był w partii piwa, teraz w Platformie się nie ukrywa.
Przed wyborami poradźcie sobie z tymi partiami.
Czy głosując na Mariana nie poprzesz Henka albo Stefana.
Co nam wrzesień przyniesie? Co pozostanie po AWS-ie? Czy deficyt spadnie do zera na znak premiera Leszka Millera? Co nam wrzesień przyniesie? Gdzie się śmiać, a gdzie płakać będzie się? Czy ktoś do kogoś powie ty palancie,
przejmując jego służbową lancię?
Przed wyborami musicie sobie poradzić sami.
Musicie sprawdzić, kto skąd przychodzi, kto jest uczciwy, a kto z Pabianic.
Pan mówi wiersz.
Władzo! Stosuj zasadę żelazną.
Dawaj więcej posłuchu błaznom. Nie bądź tak wiecznie nabzdyczona. Pozwól, by ci błazen spuszczał z syfona. Wesołych wakacji politycznych życzy kominiarz.
Należy się.
Piasecki, bo dużo zarabia, kominowa ustawa, <laughs> szczególnie od telewizji publicznej, co dostaje za Leopole.
Należy się 50 zł.
Śpiewał piosenki za darmo dla telewizji publicznej.
Ale ja wcale nie zajmowałem się serialem przez parę miesięcy i nie dostałem pieniędzy.
Kochajcie polskie seriale, a ja...
Nie zapłacą wam wcale.
Ciao!
Plus 30 w środku zimy, a my wszystkie wywabimy.
Ale plama!